Hej, tu Famina. Dziś moja pierwsza gierka na Neon. Trochę udanych akcji, trochę faili, ale zapraszam do oglądania.
Break that bird.
No, he tried to knife me!
Nice.
Niezła próba.
Oh, nice shot.
Został jeden wróg. Spike leży na A. Muszę lecieć.
Sometimes I say it's fine, like he can speak Spanish because I Portuguese is not that different.
One A. Yeah.
Muszę lecieć. Ruchy, ruchy!
Man, that that dog scared the shit out of me.
Oops.
Przebiegam! Hoj! Wnerwiłam się!
Uj, wnerwiłam się. Oh, buffer.
Yeah, as well. He's a reviewer. He reviews, uh, like he's press, he's not influencer.
Oh, I didn't break that bird.
E T P from B. two A, two A.
Nice, nice shot.
Ale zbalansowane. Co sądzę o tej postaci, bo wczoraj mało co byłam na streamku. Nie wiem, znaczy to jest taka druga jetka, mi się wydaje. Uważam, że jest trudna do, do ogarnięcia. Jej ult jest za mocny, zdecydowanie troszeczkę do no, znerfienia. No chodzenie, bieganie, slajdowanie i sto procent accuracy, no to jest mocne. Ile ona? siedem punktów tylko potrzebuje. Dla mnie mogliby dowalić nawet osiem, jak u Raze, szczerze mówiąc.
Spadam stąd!
Oh, he was F K.
Tędy! Ruchy, ruchy!
One side, I'll try to flank. I think two side. I'm on flank.
I'm coming, I'm coming.
But I think they know about me. No, they don't. No, he tried to knife me! Wiem.
Muszę lecieć!
Oh, I can go through the tunnel and uh, and your and your thing is not in the tunnel.
Mm.
Yeah. I didn't know about that. Czy uważam, że Neon jest zbyt O P? Ciężko powiedzieć, bo jakby musicie wziąć pod uwagę, że zawsze jak wychodzi nowa postać, to jest taki element zaskoczenia dla wszystkich, bo po pierwsze jest to coś nowego, więc ludzie nie wiedzą, jak kontrować tę postać, jeszcze nie spodziewają się tego, w jaki sposób ona będzie funkcjonować, nie są w stanie skontrolować jej umiejętności, bo się dopiero uczą, więc zawsze każda postać, moim zdaniem, na początku jest O P, ponieważ po prostu wszyscy się dopiero uczą tej nowej postaci.
A się zestunowałam.
That's a baited nice job.
Bro.
Okay, okay, okay. I need to check it out. He crouched.
Został jeden wróg.
Nice.
Oh my god.
Oh, nice try.
He scared me.
G G. No, najbardziej z karnetu, oprócz kosy, to mi się podoba tytuł Boomer. Na pewno sobie go ustawię. <laughs> Dzięki za oglądanie. Zapraszam na moje streamy na Twitchu. Do zobaczenia.